Wykrywacz jest, łopata jest. Yerby nie ma, nie było yerby. Przy yerbie o skarbach, bez yerby. Ale za to mam nadzieję przy skarbach. Witam serdecznie widzów Grossusa. Dziś piękne poszukiwania. Wczoraj z magnesem, dzisiaj z detektorem metali. Grossus się odsunął od, wysunął się z kadru, ale zaraz wam poopowiada, gdzie się znajdujemy.
Witajcie drodzy subskrybenci Grossusowego kanału. Dziś dosyć niespotykanie. Artur Trącik, saper, co prawda nie będzie, mam nadzieję, niebezpiecznych znalezisk, także może twoja ksywa nie przyda się konkretnie do, do tego. Znajdujemy się dzisiaj w Lasach Mateckich i to tutaj znajdowały się wcześniej wspomniane w naszym odcinku Winter Siege, czyli te zimowe trakty. Mamy zamiar poszukać dzisiaj takiej pięknej polskiej królewskiej. Mam nadzieję, że zaszczycą nas super znaleziskami te dzisiejsze tereny. Słuchajcie, korzystając z okazji chciałbym podziękować za subskrypcje, którymi darzycie nasz kanał. Wybiła okrągła dwusetna, można powiedzieć, subskrypcja. Dlatego też zgodnie z poprzednim filmem uruchamiamy konkursik. Będzie do wygrania kamera do nagrywań wypadów takich, jaki my realizujemy. Słuchajcie, pod tym filmem prosta zasada. Pod tym filmem wystarczy napisać słowo hmm, Artur, jakie słowo pierwsze przychodzi ci na myśl?
Bebok.
Bebok.
<laughs> Dużymi literami bebok.
Słuchajcie, piszcie pod naszym filmem Bebok, śledźcie nasz kanał Grossusa, uderzajcie na Centrum Detektorysty. To cóż, widzimy się w terenie. Do zobaczenia.
Nie zdążyłem się przywitać. <laughs>
Jak widzicie, Artur uderzył już w teren. Grzesiek tutaj przy skraju lasu ze mną sprawdza bliżej drogi. Coś tutaj mamy, jakieś żelastwo na pewno. To żelastwo jest ukryte pod korzeniem. Będziemy musieli to troszkę podkopać. I mamy kolejny, kolejny element, można powiedzieć. Zobaczcie, że tutaj są okopy, pokopane transzeje pierwszowojenne. To prawdopodobnie było wzmocnienie belek, wzmocnienie tych okopów.
Jak mnie nie zjedzą dzisiaj komary, to coś z tego skleimy. Przypominam, że dzisiaj ta dwusetna subskrypcja uruchamia konkurs. Tak jak powiedział Artur, wystarczy wpisać pod tym filmem Bebok i weźmiecie udział w losowaniu. Spiszę wszelkie niki, zrobimy losowanko konkursu. Wylosowana osoba otrzyma oczywiście grosusowe gadżety, a także kamerę do przyszłych poszukiwań. Podkowa. Zobaczcie, że ta podkowa nie należy do najmłodszych. Jest fajnie wykuta, stara, prawdopodobnie średniowiecz. Ten rejon obfituje w taki okres średniowiecza, dlatego też złapaliśmy stąd pozwolenia. O, sygnał taki mieszany. Dzisiaj jest ciepło, powiem wam, duszno przed deszczem. O, jest. Czułem ten zgrzyt. Nie wziąłem dzisiaj rękawiczek. Kolejna skuwa, patrzcie, kolejna skuwa. Kolejny duży gwóźdź okopowy. Co, idziemy głębiej. Ciekawe, czy dzisiaj się komuś poszczęści i czy ktoś odnajdzie dzisiaj coś, z czego będzie można zmontować fajny odcinek. Wczoraj łowiliśmy z Arturem magnesem. Naprawdę wspaniałe znaleziska. Artur ma nosa do poszukiwań. Prawdziwy pasjonata i łowca historii. Ładnie, cicho Rutus pracuje. Podkręcimy troszkę sobie czułość na osiemdziesiąt cztery. O, piękna płaszczatka. Chodźmy sprawdzić, czy coś w niej nie piszczy.
O, jest Grzesiek. Słuchajcie, Matcze ma wspaniałą historię, sięgającą zamierzchłych królewskich czasów. To fajny sygnał. Taki, o, niestety szczepionka. Tych szczepionek jest sporo w lesie, nie będziemy ich zabierać, bo zauważcie, że jest jeszcze pełna. Może jakiś lisek, chytrusek ją chwyci. Szczepionki przeciw wściekliźnie są zrzucane praktycznie rokrocznie na tereny leśne, na pola. No i chyba każdy poszukiwacz miał z nimi do czynienia. Sygnał dwadzieścia trzydzieści. Można powiedzieć, że większa stalóweczka, tak sądzę. Ale jeszcze nie wybadałem dobrze tego Rutusa Alterka. Na pewno sygnał fajny, warty uwagi. Warto kopać, warto sprawdzać. Każdy sygnał. Jest to tutaj. Hmm. Powiem wam szczerze, że nie jest to coś zwykłego. Obstukajmy to lekko. Wygląda jak jakiś zasobniczek. Na pewno to zabierzemy. Obstukajmy troszkę. Sprawdźmy, co nam przypomina ten kształt. Czyżby to była zapalniczka? Spójrzcie, zamykane. Według mnie jest to zapalniczka, natomiast powiem wam szczerze, że nie dam uciąć ręki za to. Może Artur będzie wiedział coś więcej na ten temat. Pierwszy raz widzę taki przedmiot. No, ciekawe znalezisko, na pewno zabierzemy to ze sobą. W tych pięknych okolicznościach przyrody chciałbym wam powiedzieć, jak ważny był to ośrodek związany z Gdańskiem i z Morzem Bałtyckim. Wyobraźcie sobie, że tutaj w tych lasach mateckich rosną niezwykle proste i dobre jakościowo sosny. Komary mnie zjedzą chyba, zanim opowiem wam tą historię. <laughs> Sosny te są na tyle sprężyste, na tyle wysokie i, na tak, i tak bardzo proste, że były wykorzystywane do budowy statków. Starych statków, slapów czy też galeonów. Sosny te były wykorzystywane do masztów. Podczas sztormu one nie łamały się tak łatwo jak sosny pozyskiwane z innych regionów naszego kraju.
Sosny te były tutaj ścinane, ale wcześniej przyjeżdżała specjalna komisja, by określić, które sosny należy wyciąć. Następnie spuszczano te sosny niedaleko tutaj do rzeki granicznej, do Buga. Z Buga trafiały do Wisły, a Wisłą nad Morze Bałtyckie. Tam w stoczniach budowano wielkie drewniane slapy. Na tych slapach znajdowała się matecka sosna. Czy matcze podbiło Morze Bałtyckie? Może nie, ale na pewno ktoś w rejonie naszego polskiego morza słyszał, że matecka sosna jest najlepsza. <laughs> Jedziemy w teren. Jest tam Grześ. Chodźmy do Grzesia, zobaczymy, co tam u naszego kumpla. Dzień dobry, panie Grzegorzu. Hyc. Jak tam sukcesy? Jeden pieniążek. Już lecimy sprawdzić. A z jakiego okresu pieniążek? Fajny kolorowy sygnał, czterdzieści jeden, czterdzieści dziewięć. Może Grzesio nam tutaj pieniążki jakieś podrzucił. O. Tutaj, tutaj coś mamy. Co tam jest? Co tam? O! Wyszła szczepionka na beboki. No niestety. Zbieramy śmieci. Pozostawiamy ten las czystym.
Jeszcze kopiejka, nie? Malutki.
Malutka?
To grosz jakiś kurwa. Współczesny, nie, to nie widzę.
A no, to patrzcie, to jest ta kopiejka.
Ja tak mi się zdawało, jedna druga chyba, nie?
Jedna druga, no. Gorąco dzisiaj jest, strasznie duszno. Ma dzisiaj padać. Akurat tak się fajnie nam udało zgrać, że, że się spotkamy, zanim zacznie padać. Artur później już jedzie. Wczoraj niezwykle owocny wypad, który na pewno widzieliście na jego kanale. Bardzo miło, że nas odwiedził. Podzielił się swoimi, swoją pasją, podzielił się tym, jak realizować pewne czynności.
Cóż to takiego? Dzisiaj znajdujemy naprawdę dziwne rzeczy. Wygląda jak dzwonek. Ale taki ciężki odważnik. Oczywiście odważnik, jak mogę pomyśleć o dzwonku. Mamy odważnik. Odważnie, odważnie. <laughs> Dobra, lećmy dalej. Lecimy w te patyki. Ja jestem tego zdania, że gdzie patyki, tam wyniki. Dużo osób po prostu nie wchodzi w gęstwiny, nie wchodzi w zakrzaczenia. Ja to wykorzystuję. Wchodzę tam, gdzie niektórzy nie chcą. I są tego efekty. Ale czy tego efekty będą dziś? Nie wiem. Nie wiem też, jak u Artura nie wzięliśmy, kurczę, Motoroli dzisiaj. Ja przynajmniej nie wziąłem, Artur zawsze jest przygotowany na wszelką ewentualność. W końcu mam jakiś kolorowy sygnał. Cały czas w dołku, co to tam jest? Co to kurde tam jest? Dobra, chyba mamy to w tej grudzie. Ale jestem zmęczony, powiem wam. Wczoraj magnes cały dzień. Ołowiany pocisk. Już spłaszczony. W coś uderzył. No tu coś tu jest. O, podkowa jaka duża. Wow. Troszkę leśnej drogi, by sprawdzić, czy nie znajdują się tu jakieś przedmioty. Ciekawe, czy chłopaki są już przy aucie. Powiem szczerze, że troszkę już pochodziliśmy. Jestem zmęczony, pogryziony, ale szczęśliwy. Bo takie wypady zawsze są owocne. Tu jest kolmosik, bierzemy do kieszonki. Spójrzcie, to jest nasz dzisiejszy urobek. Saper trafił wspaniałego raczka. Też zahaczę tutaj o średniowiecze. Natomiast człowiek uczy się całe życie. Tutaj Artur pomógł mi i od razu to zidentyfikował, że jest to zapalniczka zapadkowa?
Nie, kłódka cylindryczna.
O, <laughs> zapalniczka, co jest tą zapalniczką?
<laughs>
Kłódka cylindryczna, średniowieczna, bardzo stara kłódka z zapadkami w środku.
Z zapadkami.
Trzeba mieć specjalny klucz, żeby otworzyć tą kłódkę. Niezwykle ciekawy, ciekawe znalezisko. Postaram się wrzucić zdjęcie i pokazać Wam, jak to wyglądało, jaka jest zasada działania tej kłódki. Fajnie te lasy właśnie są bardzo stare, tak jak mówiłem, lasy mateckie mają to do siebie, że kryją głęboką historię. Trzeba się troszkę Yy, troszkę trzeba pochodzić i poświęcić czasu do tego, żeby znaleźć wspaniałą historię, ale każdy wypad jest tutaj owocny i każdy wypad przynosi coś ciekawego. No to co? Ruszaj w drogę kolejną.
Tak jest, ku przygodzie i skarbom. I mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych akcjach.
Do zobaczenia. Dzięki, że wpadłeś. Były super znaleziska. Bardzo miłe spotkanie.
Najważniejsze, fajnie się spotkać. A fanty przyjdą z czasem. Na razie.
Cześć, trzymaj się. No cóż, złapał nas deszcz. Odwiedziliśmy parę miejsc. Niektóre średniowiecze, niektóre mniej. Świetny jest ten zabytek w postaci tej kłódki średniowiecznej. Saper też miał swoje, swój epizod średniowieczny w postaci raczka z buta. To też jest, są odległe czasy. Fajnie, że nas odwiedził. Zobaczcie, że zabytki, które odkryliśmy za pomocą magnesu neodymowego, bagnet, groty, czy też tutaj za pomocą detektora, to świadectwa historii, świadectwa historii naszego regionu. Super, że saper zgodził się i przyjechał do nas, że go poznaliśmy bliżej. To jest niezwykle ciekawy facet, niezwykłe historie opowiada i ma taką pasję. Wszyscy ją mamy, a on umie ją wykorzystać do tego, by jak najlepiej ukazać piękno poszukiwań. To wszystko na dziś. Trzymajcie się, hej!